Większość z nas robi zakupy w Biedronce. To najpopularniejszy sklep w Polsce, ale nie każdy produkt, który trafia do koszyka, powinien tam być. I nie chodzi tylko o kalorie. Chodzi o to, jak dane jedzenie działa na twój organizm, czy ma jakąkolwiek wartość odżywczą i czy nie ma tam po prostu lepszych, zdrowszych alternatyw. W tym odcinku pokażę Ci 5 produktów, których jako dietetyk nigdy bym nie zjadł. A na końcu dam Ci konkretne przykłady, co wybrać zamiast tych gorszych produktów, żeby wyjść ze sklepu z dobrymi produktami i zadbać o swoje zdrowie.
Partnerem strategicznym kanału Well Be Studio jest Catering Pomelo. Zdrowa i smaczna dieta pudełkowa z szerokim wyborem menu.
Sponsorem odcinka jest Sandoz, producent wysokiej jakości suplementów diety.
Pierwszym takim produktem będzie sałatka ziemniaczana z boczkiem. Choć tak umówmy się, ja tego sałatką to nawet bym nie nazwał. Jak spojrzymy sobie na skład, to tutaj się okazuje, że ziemniaki to około 50%, połowa tego produktu. Potem jakieś warzywa, coś? Nie, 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 nie. Dalej mamy olej na drugim miejscu. Boczek, trochę mięsa, jakaś bardzo mała ilość, znowu olej, przyprawy, cukier, wszelkiego rodzaju dodatki technologiczne, konserwanty. Mam problem z tym produktem bardzo duży, ponieważ ktoś może myśleć, że to jest sałatka. No okej, sałatka ziemniaczana, ale wciąż sałatka kojarzy nam się z czymś zdrowym. Niestety tak nie jest. Ten produkt jest niezwykle kaloryczny, bo na 100 gramów, a to opakowanie ma 150 gramów. Na 100 gramów mamy 246 kilokalorii. Dodatkowo 21 gramów tłuszczów, z czego tłuszcze nasycone to są 2 gramy, więc teoretycznie niedużo, ale to wynika z tego, że olej rzepakowy tutaj jest tym dodatkiem. Węglowodany 9 gramów. Ta kaloryczność wynika przede wszystkim z bardzo dużej zawartości tłuszczu. No i trzeba pamiętać, że przecież nikt nie zje tylko i wyłącznie tej sałatki ziemniaczanej. Do tego zazwyczaj jest jeszcze jakieś pieczywo, jeżeli to jest na drugie śniadanie na przykład, jakaś szyneczka, jakieś mięsko, a jeżeli to jest obiad, no to znowu jakieś mięso, jakieś ziemniaki, jakaś kasza i tak dalej. Więc w ten sposób jedząc tą sałatkę dostarczamy bardzo dużo kalorii i sprawiamy, że ten posiłek będzie dużo bardziej ciężkostrawny i oczywiście kaloryczny. Nie polecam tego produktu. Drugim produktem, którego dla siebie bym nie kupił i wam również zdecydowanie nie polecam, jest kiełbasa parówkowa. Wygląda niepozornie, trzeba przyznać. W sumie nie wiem, czy to jest bardziej kiełbasa, czy bardziej parówka. To, co zwraca moją uwagę i waszą też powinno, jest to, że mamy tutaj zaledwie 65% mięsa. Trochę ponad połowa, a reszta to co? Reszta to woda, tłuszcz wieprzowy, sól, koncentraty, dodatki technologiczne, których oczywiście nie ma sensu wymieniać, tego jest bardzo dużo. I to wszystko sprawia, że na 100 gramów tego produktu mamy zaledwie 11 gramów białka. To jest bardzo mało w porównaniu do innych kiełbas i przez to, że ten produkt też jest ciężkostrawny, bo duża zawartość tłuszczu sprawia, że objawy żołądkowo-jelitowe mogą się pojawić, to nie jest produkt dobry dla w zasadzie nikogo, nie tylko dla dietetyka, ale dla nikogo i tego nie polecam. I od razu powiem wprost, nie chodzi mi o to, żeby nigdy nie zjeść już kiełbasy. W trakcie majówki, ogniska czy wakacyjnego grilla pieczona kiełbaska ma swoje miejsce i to normalne, że chcemy wtedy sięgnąć po coś takiego. Ale argument ceny mnie tutaj nie przekonuje, no bo oczywiście taki produkt jest tańszy, bo rozumiem, że wiele osób musi oszczędzać. Ale zastanówmy się, jak często faktycznie jemy kiełbasę, no raz na jakiś czas. Więc jeśli możesz dopłacić złotówkę czy dwie do jednej kiełbasy, to nie zmieni znacząco twojego budżetu, a zrobi różnicę dla twojego zdrowia i samopoczucia tu i teraz, po tym jak zjesz tą kiełbasę. Kolejnym produktem, którego zdecydowanie nie kupuję i wam również nie polecam, jest coś, co mogłoby przyjść do głowy w zamian, żeby nie jeść mięsa. Są nimi plastry roślinne z zielonym pieprzem. No bo tyle mówię o tym, o tej szkodliwości mięsa, więc może warto sięgnąć po coś takiego. Natomiast nie, nie warto, ponieważ ten produkt składa się z wody, białko sojowe, które wydawałoby się, że w porządku, że jest, bo podbija zawartość tego białka, ale jest go zaledwie 3%. Dalej mamy błonnik, olej i dodatki typu przyprawy, skrobia, stabilizatory, karagen. W zasadzie ten produkt nie powinien się nawet nazywać, no nie nazywa się wędliną, ale wiele osób kojarzy takie produkty z wędliną, czyli powinien mieć dużo białka. Natomiast na 100 gramów tego produktu mamy go zaledwie 4 gramy i to jest zawartość praktycznie znikoma. Ten produkt nie dostarczy ci w ogóle białka, za to dostarczy ci sporo błonnika, bo na 100 gramów mamy go 3,5 grama. Oznacza to, że nie jest to dobry wybór, jeżeli chcesz zmniejszyć ilość spożywanych wędlin, co w sumie polecam, ale jeżeli nie chcesz jeść wędlin, to sięgnij po hummus, sięgnij po mozzarella light, na pewno nie sięgaj po tego typu wyroby, bo to nie są zdrowe produkty. I dokładnie z tego powodu nie polecam tego produktu, nie kupuję go ja, nie kupują go moi pacjenci i wy też lepiej go nie kupujcie. I kolejnym, czwartym produktem, którego ja nie kupuję i lepiej, żebyście wy też nie kupowali, jest coś takiego. Mówię coś takiego, bo chciałem powiedzieć na początku, że jest to jogurt pitny, tylko że to nie jest jogurt pitny, bo jak deklaruje sam producent, nie jest to jogurt, a jest to napój jogurtowy o smaku truskawka kiwi. I niech nie zmyli was to, że na opakowaniu mamy truskawkę, mamy kiwi, smak truskawkowo, no kiwi oczywiście, bo w składzie znajdziemy mleko, serwatkę z mleka, wodę, cukier, skrobię, aromat, truskawka i sok 0,05 z zagęszczonego soku, jakby tego było mało, z kiwi oraz z truskawki. Czyli nie znajdziemy tu grama, podkreślam, nie znajdziemy tu grama owocu. Żadnego. Mamy tylko sok z zagęszczonego soku. Dlatego to się nazywa napój jogurtowy, bo nie jest to ani jogurt, ani nie jest to jogurt owocowy. To jest napój jogurtowy. I to jest bardzo duży problem, bo często po niego sięgamy. Nie tylko po ten konkretny produkt, ale po ten rodzaj produktu, czyli po te pitne, słodkie, owocowe jogurty. No, nie jogurty oczywiście, ale wiecie, o co mi chodzi. Najczęściej taki produkt trafia do śniadaniówek, dla dzieci. Rodzic wtedy myśli, że to jogurt owocowy, Zdrowsza opcja niż jakiś baton. Tymczasem to nic innego jak napój mleczny z cukrem. I w tym ciekawym badaniu podkreślono, że dzieci naturalnie preferują smaki słodkie i owocowe, to naturalna biologiczna cecha. Ale przemysł spożywczy wykorzystuje to w najgorszy sposób, sprzedając produkty, które z owocami mają tylko wspólną nazwę albo jakiś symbol na etykiecie. Dorośli równie chętnie sięgają po takie napoje jogurtowe, bo są wygodne, stosunkowo tanie i łatwe do wypicia w drodze do pracy czy jadąc samochodem. Widziałem to nieraz, że ktoś kupuje kanapki, butelkę takiego napoju i traktuje jako szybki posiłek, jakieś drugie śniadanie. Problem polega na tym, że to kompletnie nietrafiony wybór pod kątem odżywczym i też smakowym. Rozumiecie, że w tym napoju jest mniej więcej tyle cukru, co w puszce coli. Dlatego nie kupuję tego ja, nie kupują to moi bliscy i polecam, żebyście wy również tego nie kupowali. I ostatnim, piątym produktem, którego ja nie kupuję i również wy nie powinniście, są takie orzeszki ziemne oraz nerkowce solone, dodatkowo w karmelu, czyli w tej takiej przyjemnej otoczce. Problem polega na tym, że ja często przecież wam polecam, żebyście jedli regularnie orzechy. I niektórzy mogliby zrozumieć, że co to za różnica, tam troszeczkę karmelu więcej, więc mogliby sięgnąć po ten produkt. Niestety, poza tym, że tutaj są orzechy, to dodatkowo jest bardzo, ale to bardzo dużo cukru. Na 100 gramów, ta paczka ma 150 gramów i naprawdę nie jest duża. Spokojnie można wciągnąć taką paczkę w jeden wieczór. Na 100 gramów tego produktu mamy 44 gramy węglowodanów, z czego aż 33 gramy cukru. To prawie 7 łyżeczek cukru na 100 gramów, przypominam. Czyli wychodzi, że na całą opakowanie mamy ponad 10 łyżeczek cukru. To bardzo dużo, a normalnie przecież nie ma cukru w orzechach, no prawda? Więc jedząc ten produkt, nie dość, że jemy bardzo dużo kalorii, bo na 100 gramów mamy 550 kalorii, to jest tyle, co w chipsach. Czyli mamy tutaj połączenie zarówno dużej zawartości tłuszczu, no bo w końcu są to orzechy oczywiście, więc to jest jeszcze w porządku, ale ta wysoka zawartość cukru na jedno opakowanie wychodzi około 10 łyżeczek, to jest bardzo dużo. Jedząc taki produkt, tak jak powiedziałem, można go wciągnąć na raz bez problemu, nie poczujemy się syci, bo mamy tutaj pewną równowagę. Sól i cukier. To sprawia, że chcemy jeszcze więcej, jeszcze więcej i jeszcze więcej. Naturalne orzechy są takie, że zjemy ich garść, może dwie i potem aż tak bardzo się nie chce dalej, bo one są sycące. Zawartość błonnika sprawia, że nie chcemy jeść znacznie więcej. A tutaj problem jest taki, że możemy tego zjeść bardzo dużo, jednocześnie myśląc, że to nie jest takie niezdrowe, a jest niezdrowe. Zdecydowanie tego nie polecam, nie kupujcie tego, sam nigdy po to nie sięgam.
A jakieś chipsy czasami zjem, garść, dwie, ale tego nigdy nie kupuję. I na koniec, tak jak mówiłem na początku, podam Wam teraz kilka wskazówek, które produkty z Biedronki będą lepsze, a są tuż obok w sklepie. Jeśli nie masz czasu na przygotowanie własnej sałatki czy surówki, zamiast tej ziemniaczanej z boczkiem, wybierz gotowe buraczki albo surówki z marchewki. Stoją na tej samej półce i naprawdę potrafią uratować obiad, dostarczając przy tym błonnika i witamin. Zamiast kiełbasy parówkowej sięgnij po kiełbasę z piersi kurczaka z firmy Morliny. Jest nie tylko zdrowsza, ale moim zdaniem smaczniejsza od tej klasycznej, tłustej kiełbasy wieprzowej. A napój jogurtowy tutaj lepiej wybrać prawdziwy jogurt owocowy bez dodatku cukru, też dostępny w Biedronce. Albo postawić na naturalne skyry pitne. Te z kolei dostarczają Ci również bardzo dużo białka i też probiotycznych bakterii, które wspierają Twoje jelita. A dla wegetarian czy osób, które chcą zrezygnować z takiej dużej ilości mięsa, zamiast plastrów świetnym wyborem będzie hummus, pasty ze strączków. Do kanapek spokojnie możesz też sięgnąć po mozzarella light, prosto, smacznie i odżywczo. I na koniec te orzeszki. Zamiast karmelizowanych, które są w zasadzie słodyczami, wybierz garść naturalnych orzechów. Każdy rodzaj ma swoje zalety. A jeśli ograniczysz porcję do około 30 gramów, to nie musisz się martwić o nadmiar kalorii. Na sam koniec mam do Was pytanie. Czy chcecie, żebym przygotował odcinek o tym, jakie 6 produktów zawsze ląduje w moim koszyku jako dietetyka? Dajcie znać w komentarzu. A jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi filmami, pamiętajcie o subskrypcji. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.